Dzień dobry, nazywam się Andrzej Lubowicki.
Nazywam się Marcin Stacha.
Razem od sześciu lat prowadzimy restaurację Oto Sushi w Warszawie na Nowym Świecie.
Z Andrzejem poznaliśmy się na ligowych szóstkach, graliśmy w piłkę. Boisko i piłka łączy ludzi, no teraz prowadzimy razem interes. W piłkę gramy rzadziej.
Zaczynając przygodę z Oto Sushi, miałem już ponad dziesięć lat doświadczenia w najlepszych warszawskich restauracjach. To doświadczenie na pewno pomogło w tym, żeby wystartować.
W Oto Sushi szczególny nacisk kładziemy na jakość i świeżość produktów. Ryby dostarczane są codziennie, bazujemy na najlepszych gatunkach ryżu. Od początku, jeszcze zanim zaczęliśmy działać, już wiedzieliśmy, w jakim kierunku chcemy zmierzać, jak powinna wyglądać restauracja, że będziemy realizować dostawy. Staraliśmy się dać ciepły, taki no, przyjazny klimat wnętrza, jeżeli chodzi o wystrój, a jeśli chodzi o dostawę, robić to w taki sposób, aby goście mieli poczucie, że kawałek tego naszego, no tutaj fajnego, małego, ale fajnego świata dostają też u siebie na stole w postaci cateringu.
Z Pizza Portal współpracujemy od ładnych kilku lat i co ważne, jesteśmy z tej współpracy bardzo zadowoleni.
Bardzo istotnym elementem naszego działania są dostawy cateringowe i Pizza Portal nam w tym pomaga. Bywa też tak, że sami realizujemy dostawy.
Ale muszę podkreślić, że robimy to zawsze z przyjemnością. Każdego dnia dbamy o naszą restaurację z taką samą pasją i zaangażowaniem, jak robiliśmy to w dniu otwarcia. Jest to moim zdaniem recepta na sukces.